Kiedy przychodzi taka pełna blasku, to aniołowie patrzą zachwyceni. Umiłowana córka Boga Ojca, kwiat najpiękniejszy całego stworzenia.
Ksiądz Adolf Pieszczyński, Wykład litanii loretańskiej zastosowany do nabożeństwa majowego. Dzień trzeci. Święta Maryjo, módl się za nami. Po wysławieniu tajemnicy Trójcy Przenajświętszej bezpośrednio przechodzimy do czci Najświętszej Maryi Panny i tym wezwaniem Święta Maryjo rozpoczynam właściwą kantatę na jej chwałę ułożoną. I słusznie. Tym jednym wyrazem, Maryjo, obejmujemy całą istotę i wszystkie przymioty tej przeczystej dziewicy, w której imieniu, jak mówi święty Bernard, mieści się wszelka pociecha rodu ludzkiego. Prócz innych bowiem znaczeń, Maryja znaczy Pani. Zaiste, zrządzeniem Bożym dane było to wzniosłe imię tej, która miała porodzić Pana nad Pany, Króla wieków, Jezusa Chrystusa, i tym sposobem stała się Panią nieba i ziemi. I tu właśnie mieści się ona dzielna pobudka miłości i zaufania, w jakim zawsze wołać powinniśmy do Maryi. Módl się za nami. Imię Maryja znaczy także gwiazdę morza. I zaprawdę po najsłodszym imieniu Jezus, które jest jakby słońcem naszego żywota, Maryja jest dla nas biednych, żeglujących po burzliwym morzu tego świata, ową promienną gwiazdą, która wlewa otuchę zrozpaczonym rozbitkom i doprowadza do portu zbawienia tych wszystkich, którzy za jej światłem dążą i od wskazanego przez nią kierunku nie zbaczają. Następnie śpiewamy: Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. To najwyższy tytuł chwały i najistotniejszy powód naszej miłości ku Maryi, to węzeł, jaki najściślej łączy niebo z ziemią. Któż ogarnie zaszczyt, jakim obdarza ją macierzyństwo Boga człowieka? Któż wypowie przywileje i łaski, jakich się stała uczestniczką Boża Rodzicielka? Od kogóż z większą ufnością spodziewać się możemy wsparcia, jeśli nie od tej, która Boga nazywać może synem?
Czyż taki syn takiej matce odmówić co może? Omódl się za nami, święta Boża Rodzicielko, wszak Ty i naszą Matką, wszak sam Chrystus z wysokości krzyża w osobie świętego Jana oddał Ci nas za dzieci. Dalej zaraz wołamy: Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Te słowa przypominają nam nowy cud mocy Bożej. Ona, niewiasta, która zasłużyła być Matką Bożą, nie przestała zarazem być i dziewicą. Wołamy więc z uwielbieniem: Panno nad pannami, módl się za nami. O zaiste, Maryja jest Panną nad wszystkie panny, jakie by istnieć kiedykolwiek mogły, choćby najczystsze, najdoskonalsze, bo ona jest jedyną, której skaza grzechu nie dotknęła, do której czart nigdy nie miał najmniejszego prawa. Jak bardzo Maryja ukochała swoje niezrównane dziewictwo, z podziwem widzimy w owej na wieki pamiętnej chwili, kiedy poseł niebiański stanął przed nią z ofiarą boskiego macierzyństwa. Któż od Maryi pojmował lepiej wielkość i chwałę tego zaszczytu? A jednak ona nie wpierw nań się zgadza, aż otrzymuje uroczyste zapewnienie, iż chwała tego niepojętego macierzyństwa w niczym nie naruszy niepokalanej jej dziewiczości. Trzy te zatem tytuły, Maryi, Boga Rodzicy i Panny nad Pannami, zlewają się jakby w jeden wyraz podziwu i uwielbienia dla tej najdoskonalszej po Bogu istoty, której już imię oznacza przeznaczenie na Panią nieba i ziemi, na pogromicielkę grzechu, na przewodniczkę w ciemnościach, co ona wszystko urzeczywistniła, stawszy się Matką Zbawiciela, nie przestając być zawsze przeczystą dziewicą. Z jakąż więc skłapliwością służyć tak dostojnej Pani, kochać tak przedziwną Matkę, podziwiać tak cudowną Pannę powinniśmy. Lecz pamiętajmy, że kochać, służyć i wielbić szczerze Maryję znaczy to naśladować podziwiane w niej cnoty, a tym samym kochać, wielbić i służyć Bogu, który sam uczynił jej to wielkie rzeczy, aby przez to okazać nam nieskończone swoje miłosierdzie.
O, bądź błogosławiony na wieki, wielki Boże, że obsypując Maryję tyloma łaskami i czyniąc matką swego Syna, uczyniłeś ją i naszą matką, i uczyniłeś ją matką wszelkiego miłosierdzia i narzędziem niewysłowionych Twoich dla nas łask i dobrodziejstw. Wzywając z ufnością słodkiego imienia Maryi, czcząc jej dziewiczą i macierzyńską godność, naśladując jej cnoty, pragniemy Ciebie, Boga, jako początek i koniec wszelkiego dobra, wielbić i z Tobą na wieki się połączyć. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. O święta Maryjo, któraś przed wieki wybrana na Matkę Zbawiciela świata, życiem świętym i niepokalanym stałaś się godną tego zaszczytu. Błagamy Cię, przez chwałę i radości Twego dziewiczego macierzyństwa, racz nas, acz niegodnych, przygarnąć do siebie i sprawić to, abyśmy jako dobre dziadki, czcząc Twe cnoty, byli ich tu na ziemi naśladowcami, a po śmierci u stóp tronu Twego wiecznie Ci za to dziękowali. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Postanowienie. Czcić i wielbić będę Maryję jako Boga Rodzicielkę, naśladować zaś i kochać jako najlepszą moją Matkę i Panią. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Idąc z Maryją, nie pomylisz drogi, modląc się do niej, nie stracisz nadziei. Gdy ją zawołasz, rozproszy twą rozpacz, myślą bądź przy niej, a wtedy nie zginiesz. Gdy ona strzeże, nie musisz się lękać. Gdy cię prowadzi, nie czujesz zmęczenia. W jej obecności bądź żywej, łaskawej, bezpiecznie dotrzesz do portu zbawienia.